Ja sobie jadę rowerkiem na S jeden. Strzela do mnie, strzela do mnie. Strzela do mnie, czekaj.
Jak wyjmuję, to wyjmuję.
Zaczarowany burdel, o o o, tam nieraz jakąś kurwą spędziłem noc.
Leży.
Zaczarowany burdel, o o o, popisz się fanaberią i ją wyjeb ucho. Zaczarowany burdel, o o o, tam nieraz jakąś kurwą spędziłem noc. Zaczarowany burdel, o o o, popisz się fanaberią i ją wyjeb ucho. Taksówkarz pyta mnie, gdzie dzisiaj
No ja potrzebuję biegania, stary.
Śpi.
pójdę. Panie Wiesławie, pan mnie wiezie na górę.
Śpi.
Muszę odwiedzić dzisiaj tam swoją szmatę i za trzy stówy zrobić jej antelantę.
Śpi.
Tak, to ja, pogromca burdeli.
Ty?
Tak, to ja, czarny jak
Pomocy potrzebuję?
Śpi.
Arkeli. Tak, to ja, zjeżdżam na ten spot. Tam kurwę przepiorę, tak jak Perwoll.
Śpi jeden.
Tak, to ty, masz wybranka z Roxy.
Yy, śpi drugi.
Tak, to ty, ścinam cię przez oksy.
Możemy.
Tak, to ja, dżentelmen sobotni. Rzucam trzy stówy, ty się rzucasz do spodni.
Ole tuba! Hmm.
Burdel, o, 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 tam nieraz jakąś kurwą spędziłem noc.
Dałeś? Do niego przyznać
Na S jeden komuś tubę dałem w tym różowym, kur- To tobie dałem?
Zaczarowany burdel, o, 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 popisz się fanaberią i ją wyjeb ucho.
Ale tuba! <laughs> Co to sklipuję, kurwa?
Zaczarowany burdel, o, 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 tam nieraz jakąś kurwą spędziłem noc.
Taka tuba, że to jest chuj.
Zaczarowany burdel, o, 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 popisz się fanaberią i ją wyjeb ucho.
O, leży drugi, kurwa.
Przeżyłem piękną historię, zanim jeszcze zaszło słońce. Pierdoliłem na kolację dwa jogurty i kanapkę. Przyszedł pomysł po sekundzie, wkładam buty i na burdel. Piękny zbliża się wieczorek, druga mierzę, ja pierdolę. Otwieram czarujące drzwi, by zrobić krok przez próg.
Niebieski cymbał śpi.
Mam swoją śliczną kurwę, dzisiaj zemszczę ją ciuch. Ale tutaj jest fajnie, przejebie wypłatę.
Śpi jeden.
Na Turowskiej trzynaście, zerżnę sobie Zaczarowany burdel, o, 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 tam nieraz jakąś kurwą spędziłem noc.
No poddałem was. Śpi drugi. To jest misiu, spokojnie.
Zaczarowany burdel, o, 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 popisz się fanaberią i ją wyjeb ucho.
Śpi.
Zaczarowany burdel, o, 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 tam nieraz jakąś kurwą spędziłem noc.
Śpi jeden.
Zaczarowany burdel, o, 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 popisz się fanaberią i ją wyjeb ucho.
Pusta jeden. Śpi drugi. Ta, wiem, śpi jeden. I laścik czerwony jest.
Kolonia specjalna, wszyscy tutaj mamy
Ta, mam plecy, śpi. Nie wiem, kurwa, nareszcie. Śpi jeden śmieć. Śpi drugi śmieć.
Leży jeden, ale pizda. Leży drugi, kurwa!
Śpi jeden.